Przykładowa strona internetowa na systemie Windows Server. Zobaczymy, jak zainstalować serwer www na systemie Windows Server i uruchomić prostą stronę internetową z wykorzystaniem języka PHP. Potrzebna nam będzie maszyna wirtualna z systemem Windows Server, z podłączoną siecią i dostępem do internetu. Przyda się również statyczny przydział adresu IP. Otwieram Web Console. Przechodzę do Dodaj role i funkcje. Przechodzę dalej do momentu, gdzie będzie można wybrać rolę. Tutaj wybieram serwer sieci web IIS. Przechodzę dalej i instaluję tą rolę. Po zakończeniu instalacji otwieram przeglądarkę internetową wewnątrz maszyny wirtualnej. Wpisuję adres microsoft.com/web/downloads/platform.aspx. Muszę zaakceptować ruch ze strony microsoft.com. Wciskam Install this extension. Muszę zaakceptować download microsoft.com. Jeszcze raz wciskam Install this extension. Zapisuję i uruchamiam pobrany plik. Przechodzę przez proces instalacji. Po zakończonej instalacji otwieram menu Start. Uruchamiam z niego Microsoft Web Platform Installer. W wyszukiwaniu wpisuję PHP. Na liście odnajduję PHP 7.4.1 x86 Polski. Dodaję ten pakiet i instaluję. Po zakończeniu instalacji otwieram przeglądarkę plików. Przechodzę do ścieżki c:/inetpub, dalej www root i kasuję wszystkie pliki, które się tutaj znajdują. Następnie otwieram notatnik i tworzę plik w tej samej ścieżce. Nazywam go index.php.
Wpisuję tutaj kod w języku PHP, który wyświetli na stronie internetowej nazwę hosta i jego prywatny adres IP. Zapisuję plik. Wracam do przeglądarki internetowej i jako adres wpisuję localhost, żeby zobaczyć, czy serwer działa wewnątrz maszyny wirtualnej. Widzę, że tak, jest dostępny. Pozostaje nam tylko udostępnić go w internecie. W tym celu zamykam Web Console. Przechodzę do VDC, gdzie znajduje się Edge. Zaznaczam go i wciskam Services. W zakładce Firewall widzę, że jest obecna reguła pozwalająca na ruch z internetu do sieci podłączonej do maszyny. Przechodzę do zakładki NAT i wciskam plus DNAT Rule. Dla Original IP wybieram adres, pod którym strona ma być dostępna. Wybieram TCP i port 80. W Translated IP wpisuję adres prywatny maszyny wirtualnej. Wybieram jeszcze raz port 80, akceptuję i zapisuję tę zmianę. Sprawdźmy, czy zadziałało. Kopiuję publiczny adres IP i wklejam go do nowej karty przeglądarki. Ta strona jest teraz dostępna w internecie. W dalszych odcinkach zobaczymy, jak udostępnić taką stronę w internecie przez Load Balancer.